Witam serdecznie w ten piękny dzień, kiedy to poza premierą Starfielda otrzymaliśmy również najnowsze Radeony. Między innymi właśnie Radeona RX 7700 XT, zatem tańszą wersję z tych dwóch teraz zaprezentowanych. Dlaczego tańszą? No oczywiście dlatego, że posiada troszeczkę mniej jednostek, ale o tym za momencik. Zobaczmy, co tak naprawdę dostaliśmy. To, co już w tej chwili widzę, że jest to karta od Sapphira, a dokładnie rzecz biorąc Sapphire Pulse, co jest dosyć dobrą konstrukcją. Akurat jeżeli chodzi o Radeony, Sapphire zdecydowanie wie, co robi. Nie to, żeby robił inne karty niż Radeony, ale faktycznie jeżeli szukacie Radeona, to Sapphire to jest jeden z lepszych wyborów. O, proszę bardzo. Jestem ciekaw, jaka to będzie duża karta. Pudełeczko pięknie zapakowane, instrukcja i w środku karta. O, proszę. No, wygląda jak typowy Sapphire Pulse. Nic tu więcej już nie ma. Żadnych adapterów, ani dodatkowych złączek. Karta ma standardowe zasilanie 2x8 pin, także tutaj nawet bardzo wiekowe zasilacze. Oczywiście, jeżeli dysponują odpowiednią mocą, w tym przypadku jest to, zdaje się, 700 watów, bez problemu sobie z tą kartą poradzą. Chociaż realnie ta karta i tak pobiera nieco ponad 250 watów, zgodnie z tym, co podało AMD. Zatem też realnie podchodząc, myślę, że zasilacz 600 watowy też w zupełności by wystarczył. Zobaczmy może, co pod tymi pięknymi foliami się skrywa. Całkiem ładny kolorek. No tak jak mówiłem, karta typowy Pulse od Sapphira. Tutaj jakby zaskoczenia nie ma, ta konstrukcja wygląda wyjątkowo znajomo. Parę detali się różni względem innych modeli o tym samym oznaczeniu, ale to jakby różnicy wielkiej nie robi. To, co od razu widzę, to że karta jest dosyć mocno opakowana, jeżeli chodzi o chłodzenie. Mamy tutaj radiator, który składa się z łącznie dwóch segmentów połączonych ze sobą czteroma ciepłowodami, czyli całkiem już solidna jednostka. Widzę też, że bezpośrednio, tutaj nie wiem, czy widzicie, radiatorek dochodzi do sekcji zasilania, także bardzo miło, że producent pomyślał o tym, żeby również sekcję bezpośrednio chłodzić. Tak jak widać w tym miejscu tutaj karta posiada wspólne chłodzenie dla pamięci, jak i samego układu graficznego. Jest to dosyć powszechnie stosowane rozwiązanie, przez termopady dociskane są same układy, same kości pamięci. Natomiast chip ma już bezpośredni kontakt z tą płytą tutaj. Płyta ta nie jest komorą parową, zatem mamy tu dosyć klasyczny układ, co odpowiada mniej więcej segmentowi, w który zazwyczaj właśnie układy Sapphire Pulse celują. Dwa duże wentylatory, niespełna 10 cm, to również zwiastuje całkiem ciche chłodzenie tej karty.
Backplate jest metalowy, także całkiem solidnie. Chłodzenie karty to 2,5 slotu, można powiedzieć, no zasadniczo nawet nieco ponad. W każdym bądź razie i tak zajmie Wam 3 sloty na płycie głównej. Ostatnie, co pozostaje do omówienia, to oczywiście złącza. W tym przypadku mamy bardzo nowoczesny zestaw, jak na karty AMD przystało. Mamy 2 razy HDMI 2.1, 48 gigabitów oraz najnowsze DisplayPorty również w wersji 2.1, które oferują jeszcze wyższą przepustowość. Także tutaj mamy jakby, jesteśmy przygotowani również na znacznie nowsze i bardziej wymagające wyświetlacze. Słowem porównania mamy tutaj przygotowaną kartę 7900 XT, która jest konstrukcją referencyjną od AMD. Jak widać, jest zasadniczo mniejsza, chociaż odczuwalnie cięższa. W tym przypadku karta Sapphira jest tutaj tą lżejszą konstrukcją, natomiast jeżeli porównamy do bardziej zbliżonego segmentu 5700 XT, czyli karta sprzed dwóch generacji, no to w tym przypadku od Asusa, no to już widzimy, że to jest dosyć podobny kaliber, zarówno pod względem masy, jak i rozmiaru, przy czym poprzednio te karty były zasilane 8 plus 6 i to zazwyczaj była norma, a zdarzało się też widzieć zasilane samą ósemką, także jakby w tej chwili pod względem wymaganego zasilania troszeczkę poczyniono krok naprzód, do góry. No, wymagania są większe wobec zasilacza. Jeżeli natomiast chodzi o sam układ graficzny AMD Radeon RX 7700 XT, tutaj sytuacja jest znacznie ciekawsza. Chip, który znajdziemy pod układem chłodzenia, to AMD Navi 32 XL. XL, ponieważ XR znajdziemy w wersji 7800 XT. Tak dla odmiany. Co to oznacza dla samych jednostek obliczeniowych? No, jest ich oczywiście mniej, konkretnie 3456 jednostek cieniujących, które wspiera odpowiednio 54 jednostki od śledzenia promieni oraz 108, czyli dokładnie dwa razy więcej, jednostek odpowiedzialnych za obliczenia sztucznej inteligencji, które potencjalnie AMD również teraz będzie wykorzystywać. W porównaniu do Radeona RX 7900 XT jest to około 2000 mniej jednostek obliczeniowych, około 30 jednostek, w zasadzie dokładnie 30 jednostek związanych z ray tracingiem, również mniej, a także 60 mniej jednostek związanych z właśnie sztuczną inteligencją. Mniejsza jest również ilość pamięci graficznej, w tym przypadku mamy jej 12 GB, czyli dokładnie tyle samo, ile było w Radeonie RX 6700 XT oraz 6700 również. Pamięć to oczywiście GDDR6 na szynie 192 bitów i przepustowości 432 GB na sekundę. Natomiast to, co jest bardziej istotne, no to oczywiście to, że mamy tutaj pamięć Infinity Cache, czyli ten pamięć trzeciego poziomu, który niestety również troszeczkę obcięto. Pamięci tej została obecnie już tylko połowa, dokładnie połowa tej pamięci, którą dysponuje najmocniejszy Radeon RX 7900 XTX, co oznacza 48 MB, tak, żeby być konkretnym. Przełoży się to oczywiście na wydajność, ale zasadniczo jest to proporcjonalne cięcie do całej reszty cięć, które poczyniono w tym układzie, także tutaj raczej obaw nie mam. Tak jak już wcześniej wspomniałem, karta ma pobierać do 250 W energii, jej współczynnik TBP to 245 W.
Warto zaznaczyć, że to około 25% więcej niż karty konkurencji, z którymi no właśnie ma konkurować. Na koniec pozostaje kwestia ceny. AMD MSRP ustawiło na poziomie 449 dolarów amerykańskich, co oczywiście jest kwotą bez podatku i w przeliczeniu na nasze ceny sklepowe powinno dać około 2549 zł, być może nieco więcej, może troszeczkę mniej, prawdopodobnie z czasem również mniej. I to pozycjonuje tą kartę dokładnie pomiędzy modelem RTX 4060 Ti 8 GB oraz niespecjalnie popularnym 16 GB modelem właśnie tej karty. Jej bezpośredni cenowy konkurent w przypadku AMD to będzie Radeon RX 6800 XT, zatem karta, z którą prawdopodobnie będzie również rywalizować na płaszczyźnie wydajności, co oczywiście nie jest pożądanym zjawiskiem i dlatego właśnie mam nadzieję, że ta cena nowej karty relatywnie szybko jednak spadnie. Nie uprzedzajmy jednak faktów, ponieważ testów jeszcze nie wykonywałem, no, kartę dopiero co wyciągnąłem z pudełka, także serdecznie już teraz zapraszam Was do publikacji, którą znajdziecie na portalu benchmark.pl. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu, gdzie będzie pełna recenzja z wszystkimi testami właśnie wykonanymi na tej karcie. I dzisiaj to już wszystko. Do następnego razu. Cześć!